Dobra, więc wróciłem ponownie tutaj i moja ultimate królicza latająco-ogonowa Riley taktyka. Już zapomniałem, jak to się nazywało, więc nie powtórzę tej nazwy. Czyli przelecieć po prostu nad tym wszystkim. Ja się wcale nie wystraszyłem. Ja się nie... O co wam chodzi? Jestem w 100% dorosłym mężczyzną, który nie boi się czarno-czerwonych pikseli. Co wy w ogóle mówicie? O co wy mnie oskarżacie? Że ja się wystraszyłem? To chyba wam się coś mocno przesłyszało, bo ja się miałem wystraszyć. O, to chyba koniec. Hell yeah. I jestem zarąbisty. Dobra. Tutaj mogę sobie... A nie, bo tu będzie dziura zaraz. Ja pamiętam wszystko. Ja pamiętam. Okej. I teraz tu znowu będzie, ale tu muszę wyhamować, bo tu trzeba... Gdybym tu znowu zginął, to bym się zdenerwował, mówiąc delikatnie. O nie, Paweł, co ty żeś tu nabudował? My się mieliśmy lubić, a ty mnie tak torturujesz. O! To mi się przyda. My się mieliśmy lubić, a ty mnie tak torturujesz tutaj. <laughs> No bo co to ma być? Ja tego nie mogę inaczej pisać niż tortury. Ale przebrnę przez to, bo jestem dzielny. Mogę tego nie skomentować. No. Halo, halo. I'm spamming the Ziki. Halo. Czemu zacząłem mieć nagle niemiecki akcent? Jestem głupi? Czy ja właśnie pośrednio powiedziałem, że Niemcy są głupi? Nie są, spokojnie. O czym ja gadam w ogóle? O kur... Pam, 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 pam. Ja jestem w pełni zdrowy psychicznie, kochani. Ja nie wiem, o co wam chodzi. Głosy w mojej głowie? Tak, czasem występują, ale niech to was nie martwi. Jakby to mnie zabiło, to ja bym się Okej, co ja mam? Okej, chyba tu mam. Podoba mi się, że to ma actual gameplay. Nie podoba mi się to, że jest trudny. <laughs> Znaczy, ej, podoba mi się, ale niech nie cofa tak daleko.
O! Cześć! To chyba ja albo... Nie, to jest... To czasami nie jest... To mi się wydaje, że jest... No, Paweł. Paweł Tiles. Tiles, tak. O, dźwignia. Co zrobiła dźwignia? Ja nie mam pojęcia. O, czy to tu była dźwignia? Checkpoint. Nie, to chyba nie do tego była dźwignia. Więc albo przeoczyłem w tej chwili easter egga, albo się albo to po prostu było potrzebne do progresowania. O, ja mam ostatnie życie. Jestem załamany. Dobra, więc teraz mam lecieć tu na górę, czy... Okej, jestem mądry. Okej, czyli chyba muszę lecieć w prawo. O, stop, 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 stop. Ojej. Okej, tu. Lądujemy. Nie wiem, w którą stronę mam lecieć. Czy mam w lewo, czy pod to? Na pewno nie w lewo, dobra. Spam Z, okej. Jeszcze tu by się przydało. Okay, ja tu w miarę ogarniam, gdzie mam lecieć, ale to jest czyste szczęście. Przydałyby się tu jakieś strzałki czy coś. I ja chyba umieram w tej chwili. Czy ja na pewno miałem iść tutaj? Co? Tam <laughs> miałem coś tam zrobić? O, dobra. Jestem tak mega skupiony, że nawet nie macie pojęcia. No i co? I tu jest ślepy zaułek? A nie, okej, rozumiem. O nie. Żyję, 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 żyję. Dobra, i co zmieniła ta dźwignia ponownie? Do góry? Może coś? O, tu jest przejście jakieś. Tak! Uff. Niech nie będzie trzeciego poziomu, bo ja się załamię. Nie, dobra, <laughs> niech będzie. Mhm. Tak! Proszę! Tak! Yes! Jak mam to kliknąć? Yes! Okej, czyli po prostu dostałem. You will need it. No, ta gra jest dalej. Ja się załamię. Znaczy, nie chodzi mi o to, że jest zła, tylko jest trudna. A ja mam dwa życia ostatnie.
Pytałem się Pawła, czy jest nowy content. Mówił, że nie. Chyba. Tak pamiętam, że chyba tak powiedział, więc trochę mnie okłamał. Podoba mi się, jak ten poziom wygląda. Ja nie pamiętam, czy Abandoned Exe ja nie przeszedłem całego? Ja się po prostu poddałem, czy ta gra dopiero teraz została te poziomy? Bo teraz ja nie wiem. O ty, o ty, haha, o, what? To jest zamknięte, halo. A, czyli po prostu <laughs> ja tak dobrze znajdowałem te dźwignie, że nawet nie znalazłem tych drzwi, które one otwierają. Okej, chyba mam iść na dół. Okej, już myślałem, że zginąłem. Ten poziom mi się o wiele bardziej podoba, muszę powiedzieć. Jest bardziej przemyślany. Mechanika jest podobna. Po prostu lecimy w to miejsce, gdzie jest bezpiecznie, ale jest o wiele lepiej zbudowany. Tak mi się wydaje. O, w lewo. Nie, o nie, gdzie ja mam wylądować? Okej, wylądowałem. Chyba tu mam iść. Okej, jest dźwignia. <laughs> Tylko co ta dźwignia przełączyła? Bo ponownie nie jestem zbytnio pewien. Jak już się decydujesz na to, żeby gracz latał w taki niebezpieczny sposób, na przykład pod platformą, gdzie jest bardzo ciężko się uratować, jeżeli coś pójdzie nie tak, niech będą strzałki, proszę. W którą stronę lecieć chociaż. Właśnie. Ojej. To jest bardzo zły pomysł, chciałem powiedzieć.